Krzychu, jak film?
O kurwa, jak głośno, gościu, poczekaj.
<laughs> Chyba obsrał zbroję.
Czekaj, dam na pięć procent głośność, bo jest za dużo.
Bo miałem blisko mikrofon.
Ty, ty, ty masz go chyba, nie wiem, dziwnie brzmi, no, za bardzo.
Ale...
Masz Blue Yeti?
Ta.
No to za blisko go masz.
No, wyczekał mnie. Ale dlatego właśnie potrzebujemy presji z linii, kiedy Ivern wchodzi nam w dżunglę, my musimy wejść jemu. Szkoda, że nasze linie nie sfollowowały tego.
Bardzo lubię cię.
Nie, kurwa! No nie!
Sobą być i bez ciebie już ja nie mogę żyć.
No
Zostawiłaś mnie sobie lub lubię cię.
nie! Kurwa!
Kitingu! Po prostu to jest...
Kruk mistrz wpierdala węże na śniadanie.
On sobie kajtuje.
Kruk mistrz zaatakował.
Ale współlokator to, wiesz, on chyba dla atencji, rozumiesz? <laughs> Ka kapa. Gość. Kręcę rogala.
Nie! Kurwa! Nie! Nie, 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 nie! No jak? Ja pierdolę!
And you thought I was having a bad day.
No i jebać jej double buffa w... Double buffa. Kurwa.
Jo! Co tu się pięknego wydarzyło?
Jakoś w połowie lutego Banaszek pewnie.
Dobra. Szybkie palce. Ach, pięknie. To zawodowiec.
Team Jana Pawła drugiego. A słyszałem, że ten team wymarł. X D.
Kurwa! Kurwa!
Mi coś z życia.
jeden osiem cztery.
Dobra, musimy wygrać tę grę. Skup się.
Jestem Bogiem! Kurwa! Haha!
Look at this! Look at the game! Look at this game! And it's not letting me switch to any weapon. It's not letting me switch. This, this stupid ass game! What am I playing? Huh? It's not letting me switch! The game's glitching!
Przytrzymałem tego. Przytrzymałem Shena. Był zajęty. Dobra, pierwsza dobra rzecz zrobiona w tej grze. Let's make it two. Czy nie? Wipe idzie, dobra. Trapki, trapki, trapki głębokie, bardzo fajne. To jest on! Po trzydziestu minutach w końcu to zrobił. Tak jest. W końcu nauczył się grać w tą grę.
Kurwa, dopiero czwarta go next, ja pierdolę, Chris, co ty gadasz?
Ale dzisiaj streamowałem już za cztery godziny.
Ja wiem, że streamowałeś, ja, ja widziałem. Żeby nie było. Ale ty jesteś kozak czy kurwa prawiczek? Jak kiedyś był.
Prawiczek.
Nie, no nie.
No. Nie no, poważnie mówię.
Nie. Nie. To pokaż, pokaż, że, że, że jednak nie prawiczek.
Nie.
Nie no. Jakoś już to akceptuję.
No jeszcze jedno, no.
Pogodziłem się.
<laughs>
Się. Nie umie się jak człowiek zachować, tylko jak takie jebane zwierzę, nie? W sensie, no... Zamiast powiedzieć, no dobra, no typ ci troluje gierkę, no łatwo, miałem stary free game, whatever, zagrasz... O, dodałem sobie werkę, zajebiście, no i tak mamy po grze. Dodasz sobie, zagrasz sobie następną, wygrasz, cokolwiek, nie? Takie wiecie, jak człowiek do człowieka, to no <laughs> gracie na podobnym poziomie, <laughs> wysublimowany żart. I każdy, kto napisał X D na czacie, może się poczuć idiotą po tym jak...
Czy widziałem nowy film Czukasza? Widziałem. Widziałem, bardzo mi się podobał.
Elo, lecimy na walonko Archie, mogę ci possać pento.
Skąd to kurwa leci?
Światła świecą, w dyskotece, na walonko, sobie lecę.
Kers. Nie. Kurwa, skąd to leci?
Dzisiaj marzę.
Ty, bo troszkę się zakręciłem w tę marchwię. Czy ja idę w dobrym kierunku? O nie. Tu byliśmy? Pow! I rozkminka.
Zabiję dużego na bombę. O kurwa! Jaka walka!
Oby do przodu, bo...
To może akurat się nie sprawdzić w tym przypadku.
X D, ale go wyczułem. O nie, o nie, jestem idiotą. Wiecie, no niby mam buty, ale jest szybszy ode mnie. Podszedłem sobie uderzyć creepka. A wiecie dlaczego przegrałem? Bo nie miałem erki, on miał erkę. Miał erkę, bo ma, duży, ma krótszy cooldown na erce.
Potem co pociągnął. Że młodzi nastolatkowie są ciekawi bydlaków innych facetów. No, to by wyjaśniało, dlaczego tak dużo ludzi u Arquela chyba spamuje J D, no jednak koniec końców. Jakieś tutaj homo, kurde. Się nam szerzy na tym, kurde, Twitch T V. <laughs> Oczywiście, no offense, no offense. Ja tutaj nic nie mam przeciwko miłości dwóch facetów.
Jace. Jace. Single damage lab, potrzebuję damage'u. Jace.
Kurwa. A! O nie!
No ładnie.
Ktoś to widział?
No. Serio? O, ty gdy, chodź tu. Ja teraz włączę muzykę. Muszę tutaj jednego gościa wyjaśnić. Coś mi się chyba pomyliło. Coś się chyba gościu pomyliło. Co what? Co what? Cicho tam. Małpy nie potrafią gadać. Cichutko. No co, Fira dostałeś.
Topa, topa masz. Mam teleport, mam teleport.
Tak, widzę, widzę.
Chcemy się napierdalać?
Ma, mam w...
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie wiem, jak chcesz. To w Kha'Zixa.
Go. A, jazda.
Kha'Zix? Masz go?
Chyba ta, ta mam. Nie, nie, kurwa.
O, masz.
Haha! Przybliżymy się Mofowski?
Na Twitch T V. Ja pierdolę.
Zajebioza.